Oczywiście siemanko widzowie, znajdujemy się na KeyDropiku. Lecimy, mamy pięć stówek do wydania. Oczywiście polecę wam mój kodzik, bo kod Kebus tutaj sobie wpisujecie elegancki. E, widzę, że odcinki z KeyDropa wam się podobają, więc jeżeli wpłacicie jeszcze z moim kodem, będzie mi miło. Macie generalnie dużo opcji do wyboru, także naprawdę jest z czego wybierać. Blik, skiny, przelewy, wszystko, wszystko jest. E, I wróciły free battle. E, są już jakieś tam free battle, także polecam sobie z tego korzystać, e, bo są już free, free battle, także mówiłem, że KeyDrop to ogarnie i ogarnął, także elegancko. E, dalej trwa event, więc jeżeli chcecie coś tam z eventem sobie pokminić, to polecam. E, Hit Haul się otworzył, więc pewnie sobie e, zrobimy też z tego odcinek. E, my dzisiaj sobie jeszcze e, mamy pięć stówek takie, także wydaje mi się, że taki wiecie. E, może być spoczko odcinek, e, troszeczkę luźniejszy niż ostatnie. Wejdźmy sobie do takiej bitewki za, za tego trzynastaka. E, niech będzie. No i lecimy. Lecimy, event dalej trwa, także jeżeli byście chcieli wpłacać, to serio opłaca. W sensie, no podczas eventu się po prostu opłaca. E, także polecam sobie to zerknąć. O, Factory New, fajnie, fajnie. Ja tutaj się herbatki napiję. Dobra, elegancko. Zaczynamy w ogóle dwoma scoutami. E, no ale ten pierwszy dosyć dał nam dużą przewagę. E, I to wygrywamy już na pewno. E, także fajnie. Pierwsza bitewka, trzy dyszki zrobione. Bardzo fajny proficik. E, elegancko. E, dobra, tutaj mamy jakąś za trzy dyszki. Także dzisiaj sobie troszeczkę na mniejszych kwotach pogramy. Myślę, że e, to jest spoko, bo jakby wiadomo, że nie każdy ma tam jakieś tysiące na wpłatę. E, a jak pogramy sobie za takie realne rzeczywiście kwoty, to wiecie, też będzie, też będzie fajnie. E, dobra, o, emeczka. Okej. Okej, no i przyjemny proficik, na razie e, wszystko idzie pięknie. E, dobra, tutaj taka jedna, okej, jednak, jednak ktoś się wycofał. E, chciałem taką jedną szybką zrobić, no ale ktoś się wycofał, więc... Dobra, dołączymy sobie do tej poczwórnej. E, zobaczymy, jak tutaj to pójdzie. Czy w poczwórnej nam e, szczęście dopisze, czy też nie. Okej. Dobra, no póki co wygrywamy. No ale jeszcze dwie skrzynki przed nami, także nie jarajmy się. No właśnie, bo tutaj jest jakaś dyrektywa. E, dobra, ziomeczek ten Sipae pierwszy. E, dobra. Okej, no niestety tamten ziomek to zgarnia. E, ale nie mieliśmy w sumie jakiegoś najgorszego dropu. O, bitwa za stówkę, może dołączymy, chociaż co to jest za skrzynka? E, w sumie nie wiem, co to jest za skrzynka, ale dołączamy. Okej, to jest taka skrzynka na low procenty. Także musiałoby nam się bardzo poszczęścić, żebyśmy coś to... O! o! <laughs> Co jest? Jeszcze? What? Ej, co jest? Ty! What?
Ej, what? Ja myślę, że to w pierwszej i tak mówię, co jest, że w pierwszej od razu nam wyleciało, ale tu dwa pod rząd nam wyleciały. Ty, to jest jakiś mocarny odcinek. Ej, jemu też wyleciało. Ej, co jest, widzowie? Będzie chyba jakiś mocarny odcinior. Ej, ej, bo mnie dogania. Ej, co jest? Ta skrzynka jest O P, Signal, zapamiętam ją. Zapamiętam ją sobie, to jest jakaś O P skrzynka. Ej, widzowie, Signal to jest O P skrzynka. Dobra, teraz mamy jakieś splasze. Okej, Dgielek. Fajnie. Ej, widzowie, skrzynka, skrzy-, nie splash, tylko tamta Signal, tak? To jest jakiś O P. Co jest, ty, no. I, i, i mu dwie, i mi dwie. What? Co się stało właśnie? Ja jestem w szoku lekkim, nie? Co jest? Dobra, wygrywamy tą bitewkę, w ogóle co jest, ty? Pół tysiaka, nawet ponad, sześć stów ze stówki. Ej, co jest? Dobra, dołączmy sobie tak to do tej bitwy jeszcze. Ej, no jestem w szoku, szczerze powiem. Jestem w mega szoku. <laughs> Nie wiedziałem, że coś takiego się wydarzy. No tutaj chłopowi daję, oddaję w pierwszym itemie, ale spoko. My po tamtej bitewce to jesteśmy ustawieni. Nieźle, nieźle. Zaraz zobaczymy, jakie były, jakie są tam procenty w ogóle, bo ja na tą skrzynkę nie zerkałem, tak szczerze. Także zaraz sobie przejrzymy. Dobra, czy jest coś ciekawego z Batmana nam poleci? Eee, okej, okej, ale się zbliżyliśmy trochę do niego, także nie najgorzej. Lazur. Zaczynamy te skrzyneczki Lazur. Okej, no tutaj... E, tutaj niestety mu bardziej oddało. Ale to nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Okej, no tutaj dwa razy mu bardziej oddało. Ale no my po tamtej bitewce to i tak jesteśmy naprawdę, naprawdę fajnie ustawieni. Okej, te same skiny. O dziwo, niestety ja <laughs> mamy gorszy stan. Ale spoko. Dobra, Galilek. Dobra, no tutaj musielibyśmy jakiegoś bangera dropnąć, żeby się do niego w ogóle zbliżyć. Okej. Może nie jest banger, ale ta skrzynka teraz de- będzie decydująca. Mocno się zbliżyliśmy, no niestety chłop wygrywa, bo dropi tutaj Dragon Kinga. E, ale okej, okej. E, dobra, czy mamy jeszcze jakąś bitewkę? Tutaj mamy jakąś e, elegancką bitewkę. Idealnie za te dwie stówki sobie dopełnimy. E, więc dołączmy sobie. I zobaczymy, co tu nam podropi. E, okej, co prawda Battlescar dostaliśmy tą M-kę. E, I tutaj chyba decydująca skrzynka, myślę.
Okej, no niestety tutaj sto pięćdziesiąt osiem, dobra. Niestety nam obydwum poleciała tapetka. E, tutaj mamy jeszcze za sto siedemdziesiąt bitewkę. Em, kurde, mamy osiem stów, widzowie, mamy... Co jest? Ej, dobra, teraz jakiś upgrader musi wlecieć, tak to. E, wlećmy sobie upgrader z jakichś tych tutaj skinków. E, dobra, niech będzie tak. Let's go. Okej, pierwszy niestety nie siedzi, ale nic się nie dzieje. Lewo góra. Lewo góra, nic się nie dzieje. E, ulepszymy sobie tym razem na razy półtora. Let's go! Oj, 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 nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, bo znowu lewo góra, lewo, znowu lewo góra. Dobra, to będzie, to będzie, wydaje mi się, że e, decydujący upgrade, także zróbmy go sobie. I elegancko siedzi, elegancko siedzi. E, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, bardzo fajnie, bardzo fajnie. E, te A W P-ki myślę, że można na razy pięć dać. A dajmy jeszcze raz. O, lewo, lewo, lewo. Także spoko. E, dobra. Także zrobiliśmy generalnie osiem stówek. Myślę, że było spoko. No i co? To by było na tyle, widzowie. Trzymajcie się i cześć.